Siema, z tej strony ja, czyli agis, i mam dzisiaj dla was taką historyjkę, która co prawda już była na streamie, ale pomyślałem sobie, że opowiemy ją teraz też na YouTubie, ponieważ tam no na streamie nie ma aż tylu ludzi, a poza tym tutaj będzie bardziej to poukładane i tak dalej, no bo w końcu nagranie, prawda? Jeżeli chcecie obczaić mojego streama tak swoją drogą, to macie link w opisie, aczkolwiek ostrzegam z góry, że tam jest troszeczkę inny content, znaczy nie siedzę i nie opowiadam tak powiedzmy historyjek przez 7 godzin, bo to by było takie trochę nierealistyczne, ale bardziej sobie tak chillujemy gdzieś tam grając w gierki, takie rzeczy, także jeżeli chcecie, to możecie obczaić. W każdym razie, już pomijając reklamy, ponieważ prawdopodobnie mieliście reklamę jeszcze przed tym filmem, więc stąd teraz kurde jeszcze jedna w filmie, no to ja pierdolę, już załatwiłem was kompletnie, no ale nieważne, przechodzimy do historyjki. W każdym razie ostatnio postanowiłem wyjść z domu, co nie za górami, za lasami. Już sam rok 2019 zacząłem w sumie z takim postanowieniem noworocznym, że będę bardziej wychodził z domu, że będę bardziej socjalny, że w ogóle, że już nie będę tylko grał w gierki, co nie, tylko że ja tak gdzieś tam wyjdę, coś zobaczę i ogólnie może pójdę się rozerwać, coś takiego. Żeby po prostu coś bardziej mieć z tego życia, no bo jednak takie siedzenie przed komputerem to tak średnio i w sumie no teraz brzmi trochę jak jakiś chyba stary grzyb, który ma tam jakieś, nie wiem, 80 lat, jest po wojnie i na emeryturze i tak dalej, ale jednak, no kurde, żeby mieć coś z tego życia, żeby coś zobaczyć tego świata, nie? Planeta duża jest i tak dalej, no to pomyślałem sobie, czemu nie, no i w sumie moje takie wychodzenie z domu, no, zacząłem nie od tego, aby gdzieś tam wyruszyć na rejs dookoła świata, tylko bardziej postanowiłem sobie pooglądać miasta, które są obok mnie. No i tak się stało, że obok mnie no to jest Stuttgart, a Stuttgart to jest jakby takie główne miasto tego województwa, także pomyślałem sobie, czemu nie, zajebiście, pójdziemy tam i tam przy okazji się okazało, że jest jeszcze taka pewna parada, o której nie będę wam mówił, bo to jest sekret. No ale w każdym razie była pewna tam parada, co nie razem z protestem i tak dalej, że można sobie było pochodzić, co w sumie było nawet zajebistą okazją, ponieważ czułem się jak jakiś kurde prezydent albo coś innego, bo miałem okazję sobie pochodzić po autobanie pod prąd, a reszta była zablokowana, także nic mnie nie przejechało, było zajebiście. No a jak już się jest w Stuttgarcie, no to trzeba zobaczyć trochę samego miasta, więc miałem okazję wpaść tam na jakiś taki deptak, co nie, żeby złapać sobie takiego Louis Vuittona czy coś tam innego, żeby po prostu popatrzeć, co tam ciekawego mają. No w końcu jestem taki wieśniok, kurde, z jakiejś kurde wieśniowioski, no to czemu nie? Rzuca mi się w oczy jakaś taka kolejka ludzi, no i sobie myślę, kurwa, co to jest, nie? Albo ktoś umarł, albo rozdają coś za darmo i okazało się, że to jest jakiś tam sklepik z telefonami czy coś, mieli jakiś taki zajebisty konkurs. Chodziło tam mniej więcej o to, że mieliście okazję wylosować jakiś tam numerek, później z tym numerkiem podchodziliście do sejfu, no i jak ten numerek odblokował sejf, to macie to, co jest w sejfie, jak nie, no to macie kopa w dupę i elo, do widzenia. No i ta laska z tymi numerkami, co ona tam rozdaje, podchodzi w sumie do nas, w sensie do mnie i do moich znajomych, bo byłem tam w grupie, no bo wiadomo, nie będę się socjalizował samemu, bo to tak jakby nie jest socjalizowanie się. No ale w każdym razie podchodzi do nas z takim wielkim uśmiechem na ustach i sugeruje nam jednak dosyć mocno, abyśmy wzięli te karteczki i brali udział w konkursie. Sprawa jest jednak taka, że No ja niechętnie biorę udział w konkursach, czy jakoś tak specjalnie nie gustuję w kasynach, czy ogólnie w wierzenie kurwa w los, co nie, jakoś tak po prostu mnie to nie fascynuje, dlatego powiedziałem jej, że ja tam personalnie nie będę się udzielał. No i teraz nie wiem, czy ona jakoś tak brakowało jej może umiejętności niemieckiego, albo coś innego się stało, w każdym razie dostała jakiegoś takiego dziwnego brain laga, który jednak był bardzo niekomfortowy, ponieważ tak się pusto na mnie uśmiechała i tak nic nie robiąc się przez taką solidnie, no 20 sekund patrzyła na mnie, tak w takiej ciszy, kurwa nic, nie? No ale oczywiście jestem samiec alfa, więc jak mam swoje zdanie, no to jednak dopiąłem swego i nie wziąłem udziału w konkursie. Moi znajomi oczywiście, o dawaj kurwa, bo to coś za darmo i tak dalej, no to oni se tam wzięli. Się okazało jednak, że sejfu nie odblokowali i mieli okazję wygrać jakiegoś chyba buttpluga analnego, nie wiem co to było. Ta nagroda pocieszenia to było takie chujstwo, nie wiem, jakieś takie parę patyczków, które miały końcówki audiojackowe, co nie, 3,5 mm, taki zwykły audiojack i chyba jak masz 50 par słuchawek ze sobą, to możesz tam wtedy wciskać tą końcówkę. Nie wiem dlaczego, nie wiem po co, ale najwyraźniej. No i sobie idziemy ogólnie szczęśliwi z tego konkursu, co nie tam, o patrz kurde, co wygrałem, nie, analizujemy kto co ma lepszego. Się okazało w sumie, że no, obaj mieli kurwa nagrody jakieś takie trochę bez sensu, no ale cóż. Sobie tak dreptamy i nagle patrzymy, a tam na podłodze leży jakiś ziomek, w sensie na ziemi, co nie? I się okazało, że on konkretnie maluje jakieś tam flagi państw na właśnie tym deptaku i tam jak masz powiedzmy swoje państwo, to możesz wrzucić jakieś tam 5 centów czy coś lokalnej waluty, albo też eurosów, no jak kto woli. No i jak tutaj widzicie na ekranie, ja oczywiście znalazłem Polskę oraz te pieniążki, które żeśmy tam wrzucili, to też są od nas, czyli żeśmy zafundowali oficjalnie Polskę. Oczywiście, panie drogi prezydencie, nie musi pan dziękować, wiem, że to do kasy państwowej na pewno pójdzie, ale no robię swoją część, prawda? No ciul, trochę tam fajnej, fajnej rzeczy było, bo ogólnie z początku tej Polski nie było, była jakaś tam Indonezja, no ale flaga Indonezji odwrócona wygląda jak flaga Polski. Się okazało, że moi znajomi są jednak frajerami, jeżeli chodzi o geografię, ponieważ no, byli szczerze przekonani, że to jest flaga Polski, no ale z drugiej strony ciężko też odróżnić. Chwila radości była, idziemy sobie dalej, co nie? I patrzę, a tam znowu jakiś ziomek leży, kurwa, na tej ziemi, co nie? I sobie myślę, co jest, kurwa, czy dzisiaj po prostu każdy grzeje, kurwa, podłogę, czy może to jest jakiś dzień siedzenia w naturze, czy chuj wie co. No i patrzę, kurde, a ten ziomek zaczyna się jakoś tak wyginać, nie? W sensie jakoś tak ma takie śmieszne ruchy, że tam jakoś tam coś tam trzepie nogami, co nie? Jakoś tam trochę głowa mu się rusza, myślę, to może jakiś breakdancer jest, czy coś takiego, może jakiegoś show robi, czy coś. No tylko coś mi jednak nie pasowało, ponieważ ogólnie tak wszyscy dosłownie się zatrzymali na tym jebanym deptaku, no i plus jeszcze było tam z 5 osób, które były dosłownie przy tym panu tam na tej ziemi, także sobie myślę, coś jest nie tak, co nie? Ale jednak oczywiście trochę mnie ta sytuacja rozśmieszyła, ponieważ w głowie oczywiście od razu mi się odpalił jakiś tam śmieszny gif jakiegoś breakdancera z internetu, więc przypomniałem sobie po prostu jakiegoś mema i nagle zacząłem z tego cisnąć beczkę, tak nie z tej sytuacji, która się działa, tylko po prostu z jakiegoś tam mema, który, że tak powiem, odtworzył mi się w głowie. No i jak już się nie mogłem powstrzymać ze śmiechu, to oczywiście zacząłem zrywać tak beczkę na żywo, no i w sumie ludzie dookoła zaczęli się tak na mnie troszeczkę dziwnie patrzeć, co nie, tak trochę z takim zdziwieniem, ewentualnie z niesmaczeniem sobie myślę, co jest. Przyjrzałem się temu panu tak troszkę dokładniej i oświeciło mnie również, że no w sumie ma sens, dlaczego tam nagle jedzie karetka. Okazało się, że ten pan miał atak padaczki, natomiast ja z moimi dojrzałymi 20 no, wiekami, 20 latami, nie wpadłem na to, że ktoś może potrzebować pomocy. Plus był taki oczywiście, że nie było tam samego Agisa, byli na szczęście inni ludzie, którzy oczywiście od razu zajęli się tym panem, także on nie był tam w żadnym, że tak powiem, zagrożeniu życia i tak dalej. No mieli tam go pod opieką, także nic mu nie brakowało, mówię na szczęście, bo trochę by mi zajęło to, aż ja bym na to wpadł, co nie? Nie wiem, tak coś mi odjebało totalnie i po prostu otworzyłem sobie jakiegoś mema w głowie, zacząłem totalnie beczkę cisnąć, mówię, bo to jakiś tam breakdancer, przypomniałem sobie Filthy Franka od razu i tak dalej, mówię, no to beczka będzie, co nie? No się okazało jednak, że to nie beczka, tylko była poważna sytuacja, no ale jak już zacząłem się śmiać, to się już później nie mogłem powstrzymać, tak trochę głupio było, <laughs> nie? Postanowiłem w każdym razie zapakować nogi pod pachę i skoczyłem wtedy właśnie na tą paradę, ponieważ oni sobie tam maszerowali przez miasto, a jako że no, ta grupa ludzi akurat się tam śmiała, co nie, wiadomo, wszyscy uśmiechnięci, to pomyślałem sobie, że jak wejdę w tłum i pochodzę sobie trochę z nimi, to będę miał okazję na to, aby no, wyleczyć swój śmiech, prawda? No plus jakby czasem ktoś mnie tam chciał, powiedzmy, nie wiem, jebnąć po głowie za to, że nie udzieliłem pomocy czy coś takiego, no w sumie ja nie jakoś tam się nie mieszałem specjalnie, no bo jednak widziałem, że ludzie są przy nim, co nie, że już mu tam pomagają i tak dalej, no to większej ilości osób nie trzeba. W sumie przyznaję no tutaj swoją głupotę, że jednak mogłem być jakiś taki bardziej, no nie wiem, oświecony czy coś takiego, ale z drugiej strony, no patrząc też na innych ludzi, kurwa, nagle cały deptak ludzi się, kurwa, zatrzymuje, nie wiadomo po co, na dobrą sprawę mogliby spierdalać, skoro już, no, są ludzie, którzy pomagają temu mężczyźnie, no to więcej tam nie trzeba, co nie? Na dobrą sprawę reszta tych gapiów, która tam stoi, jedyne co robi, to ewentualnie utrudnia dostęp, no, ratownikom, prawda? No bo to jednak jest na deptaku, jest to na miejscu, gdzie jest dużo pieszych, więc oni też jakoś tam specjalnie, kurwa, speedwayem nie podjadą, prawda? Więc muszą się tam zdecydowanie czołgać, no ale chuj, postójmy sobie, popatrzmy, nie? Nie zabrakło oczywiście zajebistych geniuszy, którzy jeszcze wyjęli, kurwa, telefon, jeszcze oczywiście lepiej ode mnie, wyjęli sobie telefon, sobie pokamerowali, no bo w końcu muszą wstawić, kurwa, na Facebooka, co nie, na te 5 ekstra wyświetleń, czy tam lajków. Mówi się w sumie, że to youtuberzy są takie atencyjne kurwy, albo że na wyświetlenia lecą, ale kurwa, ci ludzie, którzy filmują wypadki, co nie, lub jakieś tam wydarzenia publiczne, no w szczególności jeżeli to są wypadki, no to naprawdę już to jest w ogóle następny level bycia kurwą na wyświetlenia. Komuś się dzieje coś, no nieprzyzwoitego, coś jednak niefajnego, nie ma się z czego cieszyć, dlatego ja też, no, zdecydowałem się jednak zapakować się dosyć szybko i usunąć tam mój debilny wizaż, no bo jednak po co ja tam jestem, prawda? No ale ci ludzie z telefonami na szczęście takiego oświecenia nie mieli, więc oczywiście jak ja sobie już tam poszedłem, ponieważ zrozumiałem, że moje zachowanie jest nie na miejscu, no i w sumie, no spoko, nie? No poszedłem sobie, prawda? No to ci ludzie z tymi telefonami chuj dalej stoi, kurwa, kameruje jakiegoś let's playa nagrywa, nie? Zastanawiam się, co ci ludzie z takim materiałem chcą zrobić, w sensie powiedzmy jak sobie nagrywasz jakiś tam spoko samochód, bo przejedzie czy coś, no to wiadomo, bo masz jakiś fajny, no masz fajny samochód, możesz sobie pooglądać później czy coś takiego. No ale co tacy ludzie robią, kurwa, z jakimś filmem z wypadku? No w tym przypadku tutaj to się akurat jakoś tam specjalnie dużo nie działo, no bo ten mężczyzna sobie tam leżał na ziemi, już mu tam przechodziło powoli, więc było wszystko spoko, no ale no chuj mu to jest, co on to, kurwa, nie wiem, w ramkę sobie oprawi i powiesi se na ścianie, czy o co chodzi? No chyba że chce nagrać, kurwa, teledysk do swojego najnowszego mumble rapu, no bo w sumie każdy youtuber tak w dzisiejszych czasach to zostaje mumble raperem po pewnym czasie, więc może po prostu potrzebuje takich trochę efektów specjalnych, chuj wie. No nieważne, ale w każdym razie mam nadzieję, że podobało wam się takie malutkie przedstawienie, dosyć realne i w sumie dosyć Takie, jak to się nazywa, świeże, ponieważ z weekendu, konkretnie w środę tam byłem, przepraszam, w sobotę, nie środę, no oba się zaczynają na S, okej, dajcie mi spokój. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, możecie ten filmik jakoś ocenić albo ewentualnie zasubskrybować lub zostawić też komentarz, ponieważ czytam większość. W każdym razie dziękuję wam za to, że oglądaliście to ze mną, czy no w sumie, czy oglądaliście to ze mną, nie wiem, ale w każdym razie dziękuję wam za uwagę i żegnam się z wami ja, czyli agis, i cześć!
I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.